Uwaga! Przerywamy audycję, aby nadać bardzo ważny komunikat. dwunastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku premierę miał następca bardzo popularnego drona w Polsce Hubsan Zino. Oryginalna nazwa Hubsan Zino dwa zaskoczyła totalnie nikogo. W internecie znowu można znaleźć hasła Mavic Killer. Więc pomyślałem, że warto przejrzeć specyfikację i spróbować sobie odpowiedzieć na pytanie, czy będzie to godny następca tego poprzedniego modelu. Jeśli widzieliście moje dwa filmy o dronie Hubsan Zino, to wiecie, że skupiałem się tam głównie na możliwościach filmowych tego drona i od tego chciałbym zacząć, od specyfikacji kamery i omówić, co tak naprawdę producent poprawił w tej drugiej wersji drona w stosunku do pierwszej. Jeśli nie widziałeś tych filmów, to tutaj podrzucam link w karcie, żebyś mógł nadrobić zaległości. Wydaje mi się, że producent wziął do serca uwagi, które społeczność zgłaszała przy okazji testów pierwszego drona, bo jednak ten dron sobie radził kiepsko w słabym świetle i ten obraz był taki mydlany, jeśli nie było dobrych warunków oświetleniowych. No i w drugiej wersji już niby jest wsadzony lepszy sensor, który powinien sobie radzić lepiej w nocy czy przy jakichś wieczornych nagraniach. Ciężko to stwierdzić na ten moment, bo nagrań w sieci jeszcze jest dość niewiele, bo dron miał tak naprawdę niedawno premierę i jeszcze przesyłki nie zdążyły do każdego trafić. Ale sam producent wrzucił na swój kanał filmik z nocnymi ujęciami i wygląda to naprawdę lepiej w stosunku do tego, co oferował ten Hubsan Zino w pierwszej wersji czy, czy w wersji Pro. Więc sensor i możliwości nagrywania w gorszych warunkach oświetleniowych na pewno na plus. Jeśli chodzi o jakość nagrań, to mamy też cztery K, tym razem jednak w sześćdziesięciu klatkach. Pierwsza wersja dawała tylko trzydzieści klatek i w Full H D możemy nagrywać aż w stu dwudziestu klatkach, więc pod jakieś fajne slow motion może to się sprawdzić. No i tu jest coś, czego mi brakowało w pierwszej wersji, a mianowicie robienie zdjęć w rawach. Bo te J P G, która dawała pierwsza wersja, to były bardzo kiepskiej jakości. Mam wrażenie, że to były zapisane klatki z filmu po prostu. No i gdy będziemy mieli już zdjęcie w rawie, to możemy się pobawić z nim, chociażby wyciągnąć cienie porządnie. No dobra, to omówmy sobie aparaturę i zmiany, które wprowadził producent. No i zmianą, którą widać na pierwszy rzut oka, jest ten mały ekranik. Służy on do wyświetlania jakichś podstawowych informacji o parametrach lotu i producent zachwala się, że będzie on widoczny nawet przy ostrym świetle. Jak z tym będzie, to zobaczymy. No i tradycyjnie możemy podpiąć swojego smartfona, tak jak w pierwszej wersji. I producent poprawił też dokładność drążków. Pierwsza wersja miała te drążki takie plastikowe. Czy one były niedokładne? Ciężko mi to potwierdzić, bo, bo latało mi się dobrze. Ale może to po prostu doświadczenie w graniu na padzie na PlayStation. Jeśli jesteśmy już przy dokładności sterowania, to producent zapewnia, że dron będzie lepiej trzymał swoją pozycję, chyba dzięki czujnikowi, który będzie pod, umieszczony pod dronem. Tak przynajmniej mówią grafiki i specyfikacja. Pierwszy Hubsan robił takie czasem kółka w miejscu, więc miejmy nadzieję, że ten problem będzie wyeliminowany w drugiej wersji. Czas na omówienie czasu lotu. Został on zwiększony aż o dziesięć minut. Poprzedni dron dwadzieścia trzy minuty według specyfikacji, a ten mamy już trzydzieści trzy.
Oczywiście wiadomo, że to są warunki idealne, bezwieczne, niemożliwe do osiągnięcia w rzeczywistym świecie, no ale to i tak robi wrażenie, bo mamy tu aż pół godziny lotu. Oprócz czasu lotu zwiększona została też prędkość. Podobno druga wersja lata nawet siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, czyli o dwanaście kilometrów na godzinę szybciej niż ta wersja numer jeden. Jak już się tak dobrze napędzimy, to możemy też odlecieć dalej. Od sześciu do ośmiu kilometrów. Dlaczego przedział? No bo to jest coś dziwnego. Nawet na stronie Gearbestu, gdzie możecie kupić tego drona, są podane dwie wartości w dwóch miejscach. Raz jest podany sześć kilometrów, a raz jest podany osiem kilometrów. I bądź tu człowieku mądry. Na filmiku Hubsana no tam jest test ośmiu kilometrów, więc myślę, że tego się powinniśmy trzymać, że będzie potrafił latać do ośmiu kilometrów, czyli całkiem sporo, bo wersja ta podstawowa Hubsana pierwszego miała jeden kilometr zasięgu, wersja Pro z tym fajnym czarnym kolorem miała do czterech kilometrów zasięgu, no więc dwukrotna poprawa. Jak też słyszycie, praktycznie w każdym obszarze ten dron został poprawiony, ale udało mi się znaleźć ten jeden minus. Waży on więcej, bo aż dziewięćset piętnaście gram, czyli około dwieście gram więcej niż ta pierwsza wersja. Pewnie dzięki temu jest miejsce na czujniki, czy na większą baterię, czy na silniejsze silniki, żeby mógł latać bardziej stabilnie. Trzeba mieć na uwadze, że jest to więcej, jest cięższy niż poprzednia wersja. Konstrukcja jest podobna, bo znowu mamy składane ramiona, więc jeśli nie przeszkadza Wam kilogram na, na plecach w plecaku, no to jest to dobry dron do jakiejś tam podróży. Wydaje mi się, że w skrócie omówiliśmy wszystkie parametry. Szczerze czekam na więcej materiałów już od tych klientów, którzy dostaną te drony. I ciekawi mnie, jak ten dron będzie się zachowywał w rzeczywistości, bo w Polsce pierwsza wersja była mega popularna i jak na tą cenę dawała bardzo fajne możliwości. No i Hubsan widać, że poszedł za ciosem, bo poprawił praktycznie każdy element tej konstrukcji, no może poza wagą, no ale pewnie była to konsekwencja tych, tych wszystkich bajerów, które tam upakował. Mam takie małe przeczucie, że ten dron przyjmie się równie dobrze jak pierwsza wersja. Ja się z zakupem wstrzymam, bo niedawno kupiłem pierwszą wersję, ale jeśli masz ochotę być pionierem drona Hubsan Zino dwa w Polsce, to możesz go zamówić z linku poniżej. I jak już nagrasz jakieś materiały, to weź mi je podeślij, bo chciałbym zobaczyć, co ten dron potrafi. I może kiedyś też stanę się właścicielem tego drona. A, zapomniałem powiedzieć Wam o czymś. Ogłaszam nową tradycję. Każdy film, który w tym roku zrobię, to stanie zdjęcie tematyczne i to zdjęcie wyląduje na tamtej tablicy za mną, więc będziecie oglądać kolejne filmy, mam nadzieję, i widzicie, jak tablica rośnie razem ze mną. Chociaż ja już chyba nie rosnę. W sumie to dla mnie też taka nowość, bo pogadanki takiej o specyfikacji jeszcze nie robiłem. Zobaczymy, jaki będzie odzew. I właśnie, jeśli macie jeszcze jakiś pomysł na film, który finalnie trafi na tą tablicę, to dawajcie znać w komentarzu. Podejmę się chętnie wyzwania i coś dla Was zrobię. Dobra, mamy to.
To co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. Wiecie, co powinniście zrobić.